Przygotowuję się do zrobienia update'u mojego artykułu o monitorach do zdjęć i o komputerach do edycji fotografii. I w ramach tego przygotowania zrobiłem ankietę, żeby sprawdzić, czego wy w ogóle oczekujecie od takich komputerów, monitorów, jak używacie ich, czy na przykład gracie też na tym sprzęcie, jeśli laptop, to jaki rozmiar, czy w ogóle laptop, czy może lepiej komputer stacjonarny z Windowsem, czy z macOSem i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj kilka z tych pytań, być może większość, przytoczę tutaj i skomentuję, pogadamy sobie o tym. Więc pierwsze pytanie, jaki jest minimalny rozmiar zewnętrznego monitora, jaki byś dzisiaj kupił? O dziwo, istnieją jeszcze osoby, które rozważają 24 cale albo mniej. Absolutnie bym w coś takiego dzisiaj nie szedł. Tym bardziej, że nie ma monitorów 24 cale High DPI. Monitory o wysokiej rozdzielczości zostały wycofane z produkcji. Przynajmniej te, które się nadawały jakoś do zdjęć. Na szczęście 70% osób odpowiedziało, że minimum 27 cali. No i 27 cali to jest fajny kompromis pomiędzy jakością obrazu, ostrością, a miejscem, bo mamy wystarczająco dużo przestrzeni roboczej i fizycznie też ten monitor jest całkiem duży, więc no, jest to takie faktyczne minimum, które też bym dzisiaj rozważał. 14% osób wybrało, że minimum 31,5. To są właściwie największe monitory fotograficzne, jakie można było kupić, większych się nigdy nie produkowało. Ja pracuję na takim monitorze od bardzo dawna, od około dekady i to jest ogromny komfort, bo można, przynajmniej ja mogę pracować na rozdzielczości natywnej, nieskalowanej, natomiast kosztem wyrazistości, w sensie te fonty nie są aż takie ładne jak na 27 calach. Więc 27 cali to faktycznie jest bardzo, bardzo dobry wybór. Czy kupiłbyś dziś zewnętrzny monitor o rozdzielczości mniejszej niż UHD 4K? No i tutaj 49% osób odpowiedziało, że tak, ale nie mniej niż 2560 na 1440 pikseli. Trochę to rozumiem, natomiast dzisiaj kupowanie monitora mniejszego niż UHD, szczególnie na Macach, jest bardzo złym pomysłem. Maci od kilku lat nie obsługują antyaliasingu poprawnie na takich monitorach. Musi być UHD minimum. I teoretycznie da się w terminalu pogrzebać i da się przywrócić antyaliasing podobny do tego, który był kiedyś na starszych macOSach. W praktyce no, fonty będą wyglądały gorzej niż na Windowsie, nawet po takiej operacji, więc UHD to jest ten kierunek, w którym trzeba iść. Poza tym ostrość na ekranach UHD dużo bardziej przypomina to, co będą widzieć ludzie, no bo zdjęcia są oglądane na malutkich ekranach, na iPhone'ach, na telefonach komórkowych. A nawet jeśli ktoś ogląda na większym ekranie, no to jednak często to jest laptop, często to już są matryce o wysokich rozdzielczościach. Było też pytanie o to, jak używacie monitorów. Czy od głównego monitora do zdjęć oczekujesz uniwersalności czy wyspecjalizowania? I aż 85% osób odpowiedziało, że wyspecjalizowania. Więc monitory typowo fotograficzne to jest właśnie to, czego oczekujecie. Nie zamierzacie grać na tych ekranach. Być może gracie na telewizorach, co wydaje mi się bardzo dobrym pomysłem. Ja osobiście nie potrafię grać na 32 calach na monitorze po zobaczeniu, jak gry mogą wyglądać na większym ekranie, więc chyba to jest bardzo dobry kierunek. Tym bardziej, że uniwersalnych monitorów nie ma takich, które byłyby dobre i w fotografii, i w graniu. Monitory do fotografii są powolne. Mają 60 Hz. O tym hercach to sobie za chwilę więcej pogadamy, ale no, trzeba się zdecydować, na czym nam zależy bardziej, więc bardzo dobrze, że wy jesteście zdecydowani. Kolejny wynik, który mnie zdziwił. Czy odświeżanie tylko 60 Hz to dla ciebie duży problem? I tutaj jeszcze dopisałem, że w LCD oczywiście nie ma to wpływu na zmęczenie wzroku i tak dalej, jedynie na płynność animacji, na przykład kursora, no czyli dla naszego komfortu, a nie zmęczenia wzroku. Ma to znaczenie. I wynik jest taki, że 50% odpowiedziało, że to jest za mało, ale mogą to zaakceptować, a 37,7%, że 60 Hz im wystarczy. 12% zaznaczyło, że to kpina i nie chcą monitora z takim ekranem. I ja osobiście uważam, że to jest kpina, że nie powinno być takich monitorów już od lat. Natomiast monitory graficzne utknęły na 60 Hz i nic z tym nie zrobimy, więc nie mamy zbytnio wyboru. Natomiast w fajnych laptopach, w telefonach komórkowych mamy ekrany, które mają 120 Hz. Często mają też więcej. I różnica jest kolosalna przy przewijaniu okien, przy przewijaniu, przy scrollowaniu nawet Facebooka. Jakikolwiek ruch na ekranie, no to 60 Hz wszystko skacze, w 120 Hz, w 120 Hz skacze mniej. Więc ja bym bardzo chciał mieć 120 Hz i żałuję, że nie mam. Ale dopóki się nie spróbuje 120 Hz, to też nie wiadomo, ile się traci, więc nie próbujcie, jeśli nie musicie, jeśli nie planujecie wymieniać sprzętu. Jaka minimalna liczba monitorów jest dla Ciebie komfortowa do pracy ze zdjęciami?
I tutaj mamy 37,6% na dwa monitory i 36,5% na jeden monitor. No i jeszcze dużo osób, 20%, 21% zaznaczyło, że monitor plus ekran laptopa. Ja osobiście uważam, że do pracy z Lightroomem dwa monitory są dużo bardziej potrzebne niż do pracy w Photoshopie. W Photoshopie jeden monitor często wystarczy, ale bardzo dużo zależy od tego, jaki to jest monitor, bo ja mam na myśli monitor o wysokiej rozdzielczości, o dużej przekątnej i wtedy się na jednym monitorze można zmieścić. Nawet w Lightroomie można wyświetlić całą bibliotekę zdjęć z wszystkimi panelami na połowie ekranu, a na połowie ekranu to, co normalnie jest na drugim monitorze, czyli pełno taki podgląd zdjęcia na całą wysokość ekranu. I to jest bardzo praktyczne. Natomiast na mniejszych ekranach nie miałoby to sensu, więc dwa monitory są dla mnie bardzo zrozumiałe i sam pracuję na dwóch od lat. Od kiedy pamiętam, od zawsze chyba. Jak miałem trzy monitory, to ostatecznie z trzeciego zrezygnowałem, bo nie miałem do niego zastosowania. No na przykład w 3D, jak modelowałem w 3D w narzędziach Autodeska, to tam dwa monitory było zdecydowanie za mało i trzy monitory były bardzo, bardzo wskazane. A nie miałem i ratowałem się iPadem jako trzecim monitorem. No, a z kolei w Blenderze jeden monitor mi wystarcza, bo panele są inaczej rozłożone. Więc dużo zależy od programów, których się używa. A w zdjęciach akurat jest tak, że na dwa monitory to jest maksymalne obłożenie, tak mi się wydaje. Dalej. Było też pytanie otwarte o idealny monitor dla Was, ale ja przejdę dalej do komputerów. I tutaj też jest ciekawie. Od komputera do obróbki zdjęć oczekujesz wyspecjalizowania lub uniwersalności. To jest to samo pytanie, które było wcześniej dotyczące monitorów. Wyniki takie same, prawie takie same. 76,6% oczekuje wyspecjalizowania, a 23,4% uniwersalności. Na przykład do gier. Więc to też mnie zdziwiło. Myślałem, że chcecie jednak dużo bardziej uniwersalnego sprzętu. I pytanie kolejne, które będzie bardzo pomocne przy moim artykule. Twoim kolejnym komputerem do zdjęć będzie. I dla 40% jest to stacjonarny PC z Windowsem. Jeśli chcecie wyspecjalizowanego sprzętu, a nie do grania, to ten wynik mnie bardzo dziwi, bo to, jak działają dzisiaj Maci i jak niszczą PC-ty, szczególnie Mac Mini w niskich konfiguracjach, to jest niesamowite. Ten Mac Mini Pro albo na przykład Mac Studio. Chociaż przy Macu Studio to ciężko mówić o niskich konfiguracjach. Natomiast to są niesamowicie wydajne komputery, również jeśli je odnosimy do ich cen.
No ale w Windowsie się ostatnio też bardzo poprawiło. Te karty graficzne, na przykład RTX 4070 Super jest bardzo przyzwoicie wyceniony i ma całkiem sensowną wydajność. Z Maciem Studio nie ma najmniejszych szans, no ale i tak jest fajny. 24% osób odpowiedziało, że chce Maca stacjonarnego, czyli mini albo Studio, i 19%, że chce laptopa z Mac OS-em. Mało osób myśli o laptopie z Windowsem, 6,5%. To jest bardzo zrozumiałe, bo laptopy z Windowsem bardzo ciężko znaleźć laptopa z konkurencyjną matrycą. Właściwie taki nie istnieje. A jednak do zdjęć chcemy mieć dobry ekran. Poza tym praca na baterii. No, mamy maksymalną wydajność bez podpięcia do gniazdka, co jest raczej niespotykane. Więc no, od kiedy Apple przeszło na procesory M, na SoC ich własne, to tak naprawdę laptopy z Windowsem nie mają tam żadnych szans, nie mają czego szukać, nie mają jak z nimi konkurować. A jeśli chodzi o rozmiar, to 15% chce, przepraszam, poniżej 15 cali chce 37% osób, a 63% osób chce 15 cali lub więcej. No, czyli w przypadku MacBooka będzie to ten 16-calowy lub 15-calowy Air. No co jest też zrozumiałe, bo kto by chciał pracować na małym ekranie, jednak do zdjęć ciężko się zmieścić na 14 calach, jeszcze ciężej na 13. Przechodzimy do pytań programowych. O AI. Czy używasz lub planujesz używać AI bezpośrednio na swoim komputerze? Czyli na przykład Retouch4me, Topaz, odszumianie przez AI i tak dalej. 77% osób odpowiedziało, że tak, używa lub będzie używać. Dziwię się, że są jeszcze osoby, które planują tego nie robić. Ale w kolejnym pytaniu dowiaduję się dlaczego, więc do tego przejdziemy dalej. No ale jednocześnie 77% to i tak jest duży wynik. AI tak zrewolucjonizowało retusz, obróbkę zdjęć, że no, jest potworną stratą czasu nie korzystać z tych udogodnień. Natomiast jest to bardzo wymagające co do karty graficznej, a do tej pory fotografowie składający komputery nie musieli się prawie w ogóle przejmować kartami graficznymi, więc wielu z nas nie ma odpowiedniego sprzętu do AI, bo działa potwornie powoli. I na przykład na takim Macu Mini z M1 To samo zdjęcie przerabiane przez AI, Retouch4me Dodge and Burn, 90 parę sekund, około 95 sekund, podczas gdy na najszybciejszej karcie graficznej RTX 4090 jest to 6 sekund. To jest taka różnica. No a nie robimy tylko Dodge and Burn, bo robimy całą serię rzeczy i czyli na przykład 10 różnych filtrów jeden za drugim. One wszystkie zajmują czas i robienie tego na powolnej karcie graficznej to jest mordęga. Plus jest taki, że AI pracuje też, kiedy śpimy, więc mając dużo zdjęć, odpala się obróbkę na noc i tyle. Rano wszystko jest gotowe. Albo jeśli to są zdjęcia wymagające dużego retuszu, a jest ich mało, to odpala się akcję, która, nawet nie akcję, w panelu się zaznacza, co AI ma zrobić, Retouch4me, Heal i tak dalej. No i po kilku minutach to jest gotowe. Akurat Dodge and Burn to jest ekstremalny przypadek, bo to jest najbardziej wymagający z wszystkich filtrów. No chyba że mówimy jeszcze o innych narzędziach, typu odszumianie zdjęcia. Odszumianie zdjęcia bardzo obciąża kartę graficzną. Ale generalnie tak. To, co robię na komputerze dość potężnym w 5 minut, na Macu Mini z M1 jest 5 do 6 minut. To jest taka różnica. I to jest 10 różnych filtrów AI-owych. No i na koniec pytanie o to, dlaczego nie używacie tych AI-ów. Jeśli nie używasz AI i nie planujesz, to dlaczego? 33% po prostu nie wie, jakie narzędzia wybrać. 24% nie wie, co by im to dało. Właściwie 25%. No to na jedno wychodzi. Tutaj brak informacji, więc brak informacji jest powodem. I odsyłam na mojego bloga, bo tam są przykłady przed i po. Możecie dokładnie zobaczyć, jakie narzędzia, jakie dają rezultaty. Dla reszty, dla większości tych, co została, jest to koszt samych narzędzi, bo trzeba wykupić licencję. No i w zależności, co to jest, to albo płacimy trochę więcej na początku i mam dożywotnie aktualizację, tak jest w Retouch4me, albo w Topazie aktualizacji mamy tylko rok i później dalej możemy używać narzędzia, no ale już go nie zaktualizujemy. A jak wiadomo, aktualizacje w AI-u przynoszą ogromne, ogromne postępy. To nie jest... AI się rozwija w takim tempie, że to jest niewyobrażalne. A dla 7,5% zbyt powoli to działa na powolnym komputerze. No, czyli to, o czym mówiłem wcześniej, gdzie jest to duży koszt w karcie graficznej i nie wszyscy fotografowie mają odpowiedni sprzęt. No, to tyle, jeśli chodzi o analizę. Teraz pora napisać mój artykuł o monitorach i komputerach, zaktualizować go i tam już będą konkretne zestawy, co warto kupić.
Więc do zobaczenia. Cześć!